W dzisiejszym odcinku zbudujemy trzy najmniejsze bazy, jakie tylko się da w Minecrafcie. I żebyśmy mieli jasność, ja widziałem różne inne bazy na projektach zagranicznych, ale nic stamtąd nie brałem, stwierdziłem, że zrobimy trzy bazy takie według mnie, jakie można by spróbować zrobić na start. Założenia, jakie mamy, w każdej bazie musi być piecyk, musi być łóżko, musi być podwójna skrzynia, musi być crafting, musi być kowadło. To jest absolutna podstawa, która musi być w danej bazie. Dlatego ja sobie biorę po kolei wszystkie te rzeczy, które są mi potrzebne. O, w ten sposób i zacznijmy sobie budować. A, no i kolejne założenia. Baza nie może wystawać więcej niż jeden klocek na, na powierzchnię. To nie jest klocek, tego nie liczę jako klocek, nie? Czyli jakby to może wystawać i nie możemy zejść niżej niż jeden klocek pod ziemię, nie? Tak, tak, takie założenia sobie przyjąłem i tego będę się trzymał w trakcie budowy mojej bazy. Dobra, na początku zaczynam sobie od łóżka, no bo to jest stosunkowo łatwo ustawić. Później rozbijam sobie coś takiego, tutaj dostawiam sobie, to już oczywiście buduję <laughs> pierwszą bazę, jakby ktoś nie wiedział. Tutaj sobie może nie tak, tylko tak sobie zrobię. E, tutaj dostawiam coś takiego, ciach. E, no i myślę, że tą pierwszą bazę możemy już zamknąć sobie, bo tutaj nie, wie, nie wiem, czy coś więcej uda mi się dołożyć. Wydaje mi się, że już tutaj więcej nie dołożę, e, dlatego sobie to zamykam. Ciach, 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 ciach. E, ok, tu sobie postawię blok pomocniczy na to, bo ponieważ musimy sobie zrobić wejście w taki sposób. Ciach, ciach. No i teraz oczywiście musimy sobie to pozamykać. E, jeżeli chcecie, możecie, nie musicie dodać sobie tutaj na przykład szybę, dlaczego by nie? Ja stwierdziłem, że bez sensu, bo w końcu jeżeli mamy taką bazę, o, cyk, tutaj mamy łatwy dostęp do wszystkiego, tutaj o, skrzyneczka, pyk, łóżeczko i tak dalej, tylko się otworzyło. O, cyk, cyk, <laughs> muszę teraz zamknąć swój interes. Ale no, jeżeli chcę sprawdzić, czy jest noc, czy dzień, to albo sobie otwieram górną klapę i widzę, albo tutaj tą wejściową i widzę i wszystko jest ok. A tutaj mam całą przestrzeń dla siebie, taka typowa, startowa pierwsza baza. Myślę, że to jest jak najbardziej wystarczające na start. Więc teraz może spróbujemy zbudować coś troszeczkę większego, żeby troszeczkę więcej itemasków się zmieściło. A to jest taka typowo pierwszy dzień, potrzebujecie nory, voila, zamiast budować jakąś turbo O P willę, no to wystarczy taki klocek czegoś. Lecimy do drugiej bazy. Druga baza już jest trochę większa, ponieważ wewnątrz jest trzy na trzy, trzy na dwa, przepraszam. I mamy w niej ponownie podstawowe założenia. E, craftinga mi tu tylko zabrakło, a wiem, że tu jest ten crafting. O właśnie, cyk. Więc tu musi być jeszcze crafting. Dobra. Super. I teraz tak, o, jak ją budować? Ja sobie zacząłem od tego, że musimy sobie na pewno ustawić łóżko w jakiś sposób. E, łóżko ja sobie ustawię e, tutaj, ciach. E, oczywiście musi być podwójna skrzynka.
Bo to jest nasze podstawowe założenie. Standardowo robimy ciach i piecyk. Tutaj, tadam. Dodatkowo dochodzi oczywiście jeszcze nam kowadło, które musi być, bo jak żeby inaczej. No właśnie, i teraz jak to zrobić, żeby tą resztę pomieścić? Ok, zacznijmy sobie może od krzaczka, chociaż nie wiem, czy krzaczek będzie aż tak. Tak, możemy w sumie zacząć od krzaczka. Ja bym sobie krzaczka posadził tutaj. Na to bym sobie postawił e, to. Dodatkowo wziąłbym sobie jeszcze ciach i tutaj sobie postawił oświetlenie w taki oto sposób. I tak naprawdę w takim oto miejscu zagospodarowaliśmy sobie całą naszą bazę. Wystarczy to teraz ładnie obudować z czegokolwiek. Ok, mamy coś takiego, wszystko jest fajniutko zrobione. Oczywiście blok pomocniczy. Teraz ustawiamy sobie klapę wejściową. Tutaj dodatkowo dokładamy sobie standardowo pozamykanie tego wszystkiego. Ciach, ciach. I tak naprawdę tutaj mamy to zrobione. Nasza baza, cyk, wchodzimy i ponownie tutaj mamy skrzyneczkę. Wszystko jest w pełni funkcjonalne. Tu jak krzaczek urośnie, to też będziecie widzicie. Tutaj bez problemu jestem w stanie go zebrać, więc to nie jest coś takiego, że ja sobie wymyśliłem i nie mogę tego zebrać. Tutaj tą skrzynkę również mogę bez problemu otworzyć. Ze wszystkiego mogę w stu procentach korzystać, jak widzicie. Z łóżka, wierzcie mi, nocą też skorzystacie. Tutaj ciach, ciach. Wszystko jest jak najbardziej w pełni działające, podobnie w poprzedniej bazie, dlatego myślę, że tą bazę również możemy uznać za zaliczoną, taką podstawową, ponieważ nie wyszliśmy więcej niż jedną kratkę nad ziemię. Przypominam, to jest jedna kratka, tego nie liczę jako kratka, to, to, to nie jest kratka, to jest kratka, to nie jest kratka. No i jedną kratkę pod ziemię, więc tak naprawdę to jest dwa, dwie kratki wysokości, ale wszystko ładnie upchnęliśmy. Przejdźmy do trzeciej bazy, która jest największa. I tutaj upchnąłem naprawdę masę, masę rzeczy. Tu macie dosłownie wszystko, co jest wam potrzebne, żeby przeżyć i żyć sobie w spokoju. Tylko że ta baza jest troszeczkę większa i tutaj wykorzystamy naprawdę jej dobrodziejstwa, ponieważ jak sobie wejdziemy do środka, chociaż może na razie nie będę wchodził do środka, wezmę sobie na początku te dwie rzeczy, żeby sobie zbudować wejście do naszej bazy. Kurczak, idź mnie stąd, bardzo cię proszę, ja tu pracuję ciężko notabene. Robimy sobie tutaj trzy na trzy, zostawiamy oczywiście kwadracik, czyli ja sobie robię tutaj coś takiego, coś takiego, tutaj mogę sobie zrobić o tak, ciach, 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 mamy trzy na trzy i jest ok. Daję sobie od razu tutaj blok pomocniczy, tu sobie zamykam w taki sposób, ciach, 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 ok, mam to zrobione, jest git. Ok, zacznijmy sobie może od podstaw, czyli łóżko. Ja bym sobie łóżko stawił w tym miejscu. Dobra, następne. Co ja bym chciał jako następne? Następne może crafting i piecyk. To możecie wstawić w różnych miejscach tak naprawdę. Zależy to tylko i wyłącznie od was. Ja pamiętam, że coś z tym craftingiem kombinowałem, żeby go przestawić w inne miejsce, bo później coś tu poprzestawiałem, ale to zaraz zobaczymy.
Czego mi zabraknie. E, tak o, tutaj na pewno sobie to rozwalę w tym miejscu i wstawiam sobie tutaj e, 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 to. Może będziemy od razu kasować bloki, które, które wstawiłem. E, ciach, to mamy zrobione. Dobra, to sobie wywalmy. E, aha, no to jeszcze łóżko musimy wywalić. Pulpit, pulpit, tak, pulpit na pewno nam się przyda. Wstawimy go sobie, o, tu nawet jakąś jaskinię mam. No, to nic. E, tutaj sobie wstawimy pulpit, to mamy zrobione. Dajcie mi jeszcze, o, e, to bym sobie tutaj wstawił, ok. Jest wszystko git zrobione. E, na pewno bym chciał sobie, ok, to to już mogę sobie wywalić. Krzaczek bym sobie wziął i teraz to. I tak o, piłę bym sobie wstawił na pewno tutaj, a krzaczek sobie posadził w to miejsce. To już mam zrobione. E, wiem co, co ja zrobiłem z tym craftingiem. Ten crafting przeniosłem gdzieś tam pod łóżko, a tutaj sobie wstawiłem śmietnik. E, więc tak też zróbmy. Tutaj sobie wstawimy śmietnik. Mm, tu oczywiście wstawimy sobie jeszcze podwójną skrzynkę od razu. Czyli tak o, to sobie rozwalamy. Ciach, ciach. Tu wstawiamy podwójną skrzynkę, tam sobie rozwalamy, tu sobie rozwalamy i teraz tak o, ja sobie crafting wstawię, no myślę, że tam, bo sięgnę bez problemu. To mogę sobie już wywalić, bo to już mam wszystko powstawiane, to też mogę usunąć. Fletchera i e, krosno sobie wstawmy i to krosno i Fletchera wstawiamy sobie w tamto miejsce. O, cyk, mamy ładnie zagospodarowane, super. Jest okejka. E, teraz tak o, co ja bym chciał zrobić? Wiem chyba, coś źle przestawiłem. Hmm. Dobra, ustawmy sobie na początku te trzy rzeczy. I teraz tak o, dymiarkę ja bym sobie postawił może w to miejsce. To bym sobie zrobił tutaj i to bym sobie zrobił tutaj, żeby mi się zmieściło. Ok, pyk, pyk, pyk. Kartograf. Czy on jest nam jakoś specjalnie potrzebny? No ciul wie. E, tak naprawdę, więc możemy go sobie wstawić tu. Ok. E, kowadło. No właśnie, i teraz gdzie to kowadło upchnąć? Wydaje mi się... Hmm, tak patrzę teraz na to miejsce, które to mamy. Co nam tu zostało? To, to i to. Yy, czyli możemy postawić dwie rzeczy na coś. Jak dobrze myślę. Ok, postawmy sobie kowadło w tym miejscu. Ciach. To sobie weźmy. Tutaj? Ej, coś za dużo miejsca tu mam. Czegoś nie postawiłem. Bo teraz mam tu trochę za dużo miejsca, mi się wydaje.
Ej, no naprawdę, czekajcie, aż zobaczę sobie tutaj. Co ja tutaj mam, czego tam nie mam? To jest poza tym, że jest inne ustawienie. To jest tu, to jest tu, to jest tu, to jest tu, to jest tu. No tego przecież nie mam, no pewnie. Tego jeszcze nie ustawiłem. Dlatego mi czegoś brakowało tutaj. To możemy zrobić tak, żeby mieć łatwiejszy dostęp, to możemy zrobić w ten sposób i tutaj rzeczywiście ustawić sobie jeszcze to i tak naprawdę, ej, aha, no i teraz jeszcze kamień szlifierny. Tak, i teraz teoretycznie powinno wszystko nam tu działać i mieć to ręce i nogi. E, więc pod, przychodzi chwila prawdy, zobaczymy, czy wszystko będzie na pewno działało, czy z niczym się nie pomyliłem, czy coś trzeba jeszcze przestawić, bo widzicie, ja to ustawiałem trochę randomowo, wcześniej to miałem przemyślane, a teraz ustawiłem to randomowo, e, dlatego sobie wejdę tutaj, ciach, no i teraz wielki test wszystkiego, czyli to sobie wywalam i sprawdzamy. Czy sięgnę do enchantu? Sięgnę. Czy sięgnę, sięgnę do pulpitu? Sięgam. Tutaj również sięgam, tu mi się otwiera. E, mogę naprawić. Ciach, tu smoker, tu piecyk, tu to. Tam sięgnę do Fletchera, ale Fletcher jest nieaktywny. Krosno, crafting, mapa, oczywiście tutaj, cyk e, i tak o. Tu sięgam, git, tu sięgam, git, tam sięgam, git. Tutaj sięgam git, stąd tam też sięgam, no i tu mogę sobie na spokojnie zejść i zebrać jeszcze to, czego potrzebuję i wyjść i łóżko się... Wszystko! Wszystko! Ej, widzowie, udało się. Udało się nam wszystko tutaj elegancko zmieścić i myślę, że taka baza wygląda naprawdę kozacko. Powiem wam, naprawdę spodoba, jak zobaczyłem ten pomysł ogólnie tam, wiecie, na zagranicznym YouTubie, że w ogóle próbują pomniejszyć te bazy, to stwierdziłem, że, że spróbuję to zrobić i, i to jak zaprojektowałem to, to mi się mega podoba, powiem wam szczerze. I mamy tu naprawdę dosłownie wszystko, czego potrzebujemy i jak ja bym osobiście grał na survivalach, to na początek, jeżeli bym nie miał wystarczających materiałów, żeby sobie trzasnąć jedną z moich willi, które budowałem, to bym sobie zrobił właśnie taką bazę, bo bez sensu tracić kupę czasu na zbieranie materiałów, które nie są ci potrzebne, żeby zbudować sobie tymczasowy domek, a tu mamy naprawdę kozacką ziemiankę. Rzućcie mi wyzwanie i napiszcie, o jakich wymiarach powinienem zrobić bazę, w sensie najmniejszą. Dajcie mi właśnie jakieś takie, wiecie, rzeczy na zasadzie, że możesz wkopać się jeden w ziemię i możesz wystawać jeden na, nad ziemię, ale nie możesz się wkopać dwa nad ziemię, czy coś takiego i napiszcie mi, jakie rzeczy powinienem zmieścić w tej bazie i jakich wymiarów powinna być. Czyli na przykład piszecie mi: Patryk, musisz zrobić bazę trzy na trzy, czyli tutaj wewnętrzna część ma być trzy na trzy. E, możesz zrobić tak, że tutaj czwarta kratka będzie obudowana czymś tam. E, możesz korzystać z tego, żeby budować tutaj jeden pod ziemią i jeden nad ziemią, ale trzy kratki nie mogą być już nad ziemią. No to liczymy, to nie liczymy, przypominam, to nie liczymy jako kratki, tak? No i musi być tam na przykład, nie wiem, piecyk, farma, to, tamto, tamto, nie? Więc jeżeli będziecie mieli dla mnie takie wyzwanie, to z chęcią je przyjmę i, i najlepsze wyświetli się na odcinku. A może zrobimy nawet kolejny odcinek z jakimiś trzema najmniejszymi bazami, jakie uda się zbudować. Tutaj masz odcinek, który nagrałem ostatnio, a tutaj masz odcinek, który YouTube poleca tobie, bo uważa, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ci się spodoba. Zostaw suba, lajka, dzwona, widzimy się na shortsach we wtorek, środę i czwartek oraz na kolejnym odcinku już w piątek. Siema!